Teraz biorę się za zbiornik wody czystej. Już wcześniej zamontowałem czujnik tego typu. Muszę śrubki tylko przykręcić, ale o, tak wygląda nasz czujnik. I również widać tam w dole, to jest zawór spustowy, jak będziemy chcieli spuścić wodę ze zbiornika na zimę na przykład. Kupując ten zbiornik nie wiedziałem, że jest już gotowy, zamontowany taki zawór i kupiłem go. Może nie doczytałem na aukcji Allegro, ale z tego co pamiętam kupiłem sam zbiornik i nie wiedziałem o tym, że jest zawór spustowy już zamontowany. I kupiłem jeszcze jeden, no ale trudno. Nic. Tutaj zamkniemy go. I teraz, żebyśmy tutaj wycięli otwór na rurę spustową, i żebyśmy się nie wcięli w tę samą drogę, co idzie rura od ogrzewania. Najpierw muszę przypasować i ustawić go trochę do przodu, do tyłu, żeby było miejsce na otwór wiercę i wstawiam go, dołożę izolacji jeszcze i chciałbym go zamontować. Byłby już jeden temat załatwiony. Dlatego biorę się do roboty. Tu jest, to tu mamy 13,5, 16,5. To będzie średnica. Średnica to będzie 25, no 30, 45. Będzie w tym miejscu. Ok. Tu będzie. Tak, ja najpierw użyję małego wiertła kontrolnego, przewiercę, zobaczymy, w którym miejscu to jest i czy tak naprawdę zmieści nam się ta średnica rury, żeby tam nie trafić w usztywnienie. Tak, nie mam dłuższego wiertła, takiego małego, dlatego użyję do tego, to jest siódemka. Sprawdzamy, czy to w miarę prosto idzie. O, tak.
Okej, jest. A idealnie. Idealnie. Idealnie weszło. Schowa się. Dlatego co? Otwornica? No, ten akurat zestaw będzie chyba najlepszy. O. I jedziemy z tematem. Teraz tylko została izolacja i od dołu. A od dołu pojedziemy tego rodzaju otwornicą, żeby nam tu wkrętarka weszła. O. Oj, nie wejdzie, cholera. No ale... Okej. Sprawdzimy to. Okej, dobra. Jeszcze kawałek. Czekaj, nie, w sumie chodzi 23. Tutaj jest tak. Okej, mamy. W sumie otworek jest na... O, w sumie na cieśniutko. Teraz odpuścimy to miejsce. O tak, i trochę poparuję. I pomalujemy primerem. A później zrobimy ładny siku naokoło. Okej. 64 tu otwór, cholera, niedobrze. Okay, idę po wlew do wody. Muszę zobaczyć, jak wygląda, ile potrzebuję tutaj wysokości. Bo tu ma być łóżko, to musi wlew być tutaj. Nie może być wyżej. Okej. Idę zobaczyć. To 8 cm, no bo tu jest 5, 5, 6, 6,5 cm poszłoby w dół. I to byłoby idealnie, wtedy tu byłoby wlew. Jeśli to będzie za wysoko, to wtedy będziemy musieli wyciąć izolację albo płytę, chociaż płytę, żeby to było niżej. Zaraz będzie przybliżyć.
To jest w ogóle. Tu mam izolację. No, chyba pasowało wcześniej założyć ten, przypasować zbiornik, żeby tutaj nie było kolizji z ogrzewaniem podłogowym, a teraz no, już nie mogę jakoś głęboko zjechać z tym zbiornikiem. No, jakbym miał trochę więcej, żeby poszło to 8 cm, no bo to jest 5, 5, 6, 6,5 cm poszłoby w dół. I to byłoby idealnie, wtedy tu byłoby wlew. Tak, tak, o. Otwór. I to musi być w ten sposób. Tutaj jak najwyżej, środek na pewno otwór, tak. I tu zrobimy jak najwyżej. A najpierw sobie to odtłuszczę. To też nie mogę ciąć. Okej, chyba do tego będę musiał użyć wyżynarki. Ale lakier słabiutki. Użyję do tego wyżynarki, to chyba będzie lepsze. Okej.
Są. I a drugą taśmę damy o tutaj. O. No tak na styk, na styk, kurczę blade, na styk. Okej. Musimy dać. I to gruby kawałek armaflexu, o. Teraz, o. To by musiało być tak. To musiało być tutaj tak, o.
Zbiornik już jest zamontowany. Tutaj o, taśmą taką zabezpieczyłem. Tu już w sumie zakleiłem, ale tu jest rzymska śruba. O, proszę bardzo, tak. Zabezpieczyłem, żeby się nie skaleczyć. Sensor założony. Tutaj, tak jak widać, jesteśmy na tej samej wysokości. Troszeczkę musiałem podciąć tutaj. O. Ale nie było innej opcji. Musiałem wyciąć tutaj w spodzie, żeby obniżyć ten zbiornik. Teraz tak. O, tutaj jeszcze będę musiał zrobić ładnie silikonem, bo to mi się nie podoba. O, i tak to wygląda, no. Jest lejek. Możemy sobie lać wodę z wiaderka ewentualnie, czy tam z jakiegoś zbiorniczka, z bańki. O, proszę bardzo. O. Tak aktualnie robimy zbiornik na szarą wodę. Teraz tak, już sensor mam założony. Teraz tylko zawór spustowy. Teraz tylko zawór spustowy. To jest zwykły zawór basenowy. Chyba 80 zł kosztował. Rozkręciłem go, bo wyglądał w ten sposób, że z jednej strony, z drugiej strony tak był skręcony. Ja go rozkręciłem. Tutaj lekko przeszlifuję. Tutaj przeszlifuję lekko papierem, żeby silikon dobrze dolegał. Dobrze, żeby się dobrze przykleiło. Oczywiście tutaj też lekko papierem. Otłuszczę i to wszystko skręcę na 4 śruby, dam silikon i to jest tylna część. Będziemy otwierać tu i będzie spadało bezpośrednio, ewentualnie później może założę jakieś kolanko, ale to jeszcze nie wiem. Tak to wygląda, a zaraz Wam pokażę, jak założyłem sensor i w którym miejscu. Oczywiście jeszcze dam odpowietrzniki w najwyższym punkcie, w sumie w dwóch, w trzech miejscach muszę dać, bo są trzy najwyższe punkty. Ok, zawór będzie tutaj.
A tu jest nasz sensor. O, jeszcze woda się przylewa. Wywierciłem otwór, 5 śrub. Długość tego sensora 150, 15 cm. No i wiadomo, podłączenie. Muszę przedłużyć kabel, bo jest trochę za krótki. No, chyba że dam puszkę jeszcze pod podwoziem, zobaczę jeszcze. Jak to wygląda? O, właśnie. A później zobaczę, może dołożymy jakieś kolanko, ale to już później. Ups. O jane. Nie, no wystarczy, spokojnie. Przy montażu zbiornika na szarą wodę warto pamiętać o odpowietrzeniach. Ja zrobiłem odpowietrzenia, tak jak widziałem na filmikach, gdzie wstawiali takie króćce odpowietrzniki od hamulców, ale to było za mało. Z momentem, kiedy auto skręcało w prawo, lewo, to robiło się podciśnienie i wyciągało wodę z syfonu, dlatego dałem troszeczkę grubsze rurki. Zwykłe kolanko wkręciłem na silikon, kawałek rurki i to akurat zdaje egzamin. To takich odpowietrzeń mam 3 sztuki. Mam w tym punkcie najwyższym, w tym punkcie tutaj i z drugiej strony. Samo zawieszenie zbiornika użyłem taśmy, tak jak do zbiornika z czystą wodą, śruby rzymskiej i przewierciłem belkę i dałem śruby. Tutaj taki zamontowałem króciec, takie cięgno do spuszczania wody. Szybki montaż, bez żadnych udziwnień. Tu mam podłączenie spustu z zlewu. Kupiłem na ogrodowym to dziale w Leroyu. O, właśnie tak jest to podłączone. Opaska zaciskowa.
Tak, po przeciwnej stronie mamy drugi odpowietrznik. Podłączenie spod prysznica. Idzie akurat tędy, tu i do góry, do odpływu. O, właśnie tak. Bardzo ważna sprawa, moim zdaniem. I na pewno tutaj gdzieś założymy jeszcze jeden syfon, ponieważ jest takie podciśnienie, jak się jedzie w zakrętach. Słychać, jak ta woda bulgocze w syfonie, dlatego to trzeba będzie pewnie zmienić. No i oczywiście izolacja zbiornika, kabel grzewczy tutaj i auto już byłoby 100% gotowe do zimowego van life'u. Także teraz kończymy tego vloga, resztę pokażemy Wam później. Zapraszamy do subskrypcji tych, którzy nie subskrybują naszego kanału. Komentarz, pytania, łapka w górę, a ja uciekam do góry. Na razie, w następnym vlogu widzimy się. Hej!